Wszelakie tematy UFO są jednymi z najbardziej ciekawych i z całą pewnością najbardziej fascynujących, jakie możemy spotkać, no nierzadko w naszych mediach, bądź w telewizji, w jakichś plotkarskich gazetach, czy też plotkarskich portalach. Trzeba by tu zauważyć, że najbardziej zabawnym tematem w tym temacie są te niezwykłe kręgi w zbożu. Jedyne pytanie, które zawsze sobie zadawałem, jak to jest możliwe, że jakaś cywilizacja, która jest w stanie przebywać miliardy, miliony lat świetlnych, bądź też w jakiejś tam podstawie łamać czasoprzestrzeń i przebywać te odcinki w ciągu sekund nawet, tak zaawansowana, tak z całą pewnością wybitna, przylatuje tu, żeby robić kręgi w zbożu. Nic innego. Kręgi w zbożu. Nie dzielić się niezwykłą wiedzą, która mogłaby pomóc ludzkości. Chociaż swoim zdaniem nie byłoby do tego żadnego powodu. Ponieważ ludzkość z całą pewnością sobie na to nie zasługuje. Gdybyśmy kiedykolwiek odkryli jakąkolwiek inną rasę, jak tylko byśmy sobie zdali sprawę, że jesteśmy w stanie po jakimś czasie tą rasę zdominować, przyjąć jej technologię, wykorzystać jej dobrą wolę, jak tylko by nadarzyła się okazja, z całą pewnością zrobilibyśmy to, co zrobiliśmy ze wszystkimi innymi zwierzętami na naszej planecie. Zniewolili, być może z czasem nawet jedli, spożywali. No ale wracając do tego dziwnego tematu. Jak to jest możliwe, że tak wybitne istoty przylatują na naszą planetę, żeby dawać nam znaki swojego istnienia w formie zbóż, znaków na zbożu, dewastacji zboża? Dwa wnioski wysuwają się w miarę logiczne. Pierwszy wniosek: te wszystkie znaki w zbożu są robione z jakichś innych powodów przez ludzi, na przykład dla odszkodowań. Być może dotacje unijne są większe, jeżeli się okazuje, że jest jakieś życie pozaziemskie na danym terenie. No a druga, być może niektórzy kosmici, zakładając oczywiście, że jest tak samo jak na Ziemi, jest pewien rozdźwięk intelektualny, kulturowy, rozdźwięk dobrego wychowania, manier i poczucia humoru, z całą pewnością podobnie jest tam. Być może po prostu niektórzy kosmici, którzy przylatują na naszą planetę z niewiadomych celów, prawda? Akurat ci, którzy robią te znaki w zbożu, być może to są ci mniej wybitni przedstawiciele tamtego gatunku, ponieważ można oczywiście by zadać pytanie, jak to jest jednak możliwe, prawda? Przebywają takie przestrzenie, Takich wybitnych statkach kosmicznych, no tak, ale każdy z nas przebywa jakiś odcinek drogi samochodem, a pomimo większość z nas nie byłaby w stanie skonstruować samochodu od zera, wymyślić samochodu. Nie wie nawet, jak samochód w rzeczywistości działa, oprócz takich ogólnych tam zasad. To jest silnik, to jest tłok, tu pod wpływem ciśnienia spręża się, wybucha, prawda, rozrusza silnik, rozrusza tłok, prawda, włącza się chłodnica. Ale jak to zbudować, jak to w rzeczywistości działa? W życiu nie mamy pojęcia. Z całą pewnością, o ile jeszcze z punktu widzenia samochodów jest dosyć, dużo osób się w miarę jakoś zna. Oczywiście nie byłoby w stanie wynaleźć samochodu, to jest oczywiste, bo teraz tak z każdym wynalazkiem jest, że dopóki się go nie wynalezie, on jest niemożliwy do wynalezienia. Nikt o nim nie pomyśli, jak się go wynalezie, to jest taki oczywisty. No to było oczywiste, każdy by to zrozumiał, prawda? No oczywiście, gdyby nas tego nie nauczono, to byśmy tego nie zrozumieli. No ale kurczę, większy rozdźwięk można zobaczyć na przykład w pilotach myśliwców bądź samolotów. Większość z nich nie ma zielonego pojęcia już idąc dalej. Bardzo teoretycznie ogólne pojęcie o tym, jak jest zbudowany, jak samolot lata, ale jaka część do czego, jaki przewodnik do czego w życiu. W życiu. Dopiero jakbyśmy pewnie latali. Dlatego można dojść do wniosku, że ci mniej rozwinięci kosmici też mogą korzystać z technologii wynalezionych przez wyższych przedstawicieli swojego gatunku. Dlatego przylatują na Ziemię, robią jakieś dziwne piktogramy. Oczywiście w tym momencie trzeba by zaznaczyć to, że ten temat wcale nie jest śmieszny. I osobiście nie mam zielonego pojęcia, dlaczego większość ludzi nie wierzy w istoty pozaziemskie. Zakładając ogrom wszechświata, zakładając, że jeżeli weźmie się 500 złotówkę, przyłoży w nocy do nieba i zrobi prosty promień od tej 5-złotówki stąd po nieskończoność, to byśmy złapali około 100 milionów galaktyk. Liczba planet jest niewiarygodna. Ogrom wszechświata. Sam fakt, że wszechświat się dalej rozszerza, że nie jesteśmy w centrum tego wszechświata, tylko na jakimś boku, że być może idzie w nieskończoność. Miliardy planet. Zostawiając już temat, pojawia się kolejny temat. No tak, ale tylko na Ziemi jest woda, powietrze i inne, żeby powstawało życie. Tak, tylko zakładając, że wszelkie inne formy życia powstają tak samo jak na Ziemi. Że wszystkie formy życia żyją z powietrza, tlenu, wody. A niekoniecznie tak musi być. To nie my stworzyliśmy ten świat. My dostosowaliśmy ten świat, tylko my się dostosowaliśmy do tego świata. To my wykorzystaliśmy te rzeczy, które tu znaleźliśmy, dlatego istniejemy. Mogą istnieć zupełnie inne formy cywilizacji, zupełnie inne formy istnienia.
Wielokrotnie można przeczytać o pewnych trzech typach cywilizacji. Typ pierwszy, znaczy trzech typach cywilizacji, w tym typ 0, czyli typ, który nie potrafi nawet sterować własną planetą, to jesteśmy my. Typ pierwszy, czyli który ma władzę całkowitą nad swoją planetą, nad pogodą, nad wszystkim. Potrafi wszystkie zjawiska wytłumaczyć, wszystkie zjawiska kontrolować. Typ drugi to taki, który pobiera już energię ze słońca i włada swoją galaktyką, nie galaktyką, układem słonecznym, a typ trzeci taki, który włada, jest międzygalaktyczny nawet. Oczywiście to jest takie założenie, że wszystkie organizmy we wszechświecie rozwijają się podobnie jak my. Ale mało mamy wyobraźnię, znaczy jak małpy, używając przedmiotów, tak samo jak ludzie, sami z siebie niewiele potrafią zrobić, ale używając przedmiotów i swojego intelektu potrafią. Jednakże trzeba by zauważyć, że już w filmie Alien, na przykład Ridleya Scotta, można zauważyć pewną rasę, która mi się zawsze podobała. Rasę organiczną, która nie tworzy maszyn, które same. Wyobraźcie sobie latające statki kosmiczne organiczne. Jakiś organizm potrafiący się dostosować, potrafiący latać, robiąc sobie skrzydła, oddychać w przestrzeni kosmicznej, rozwijać się. Już nie mówiąc tego, że wszelakie formy istnienia pozaziemskiego mogą być inteligentne, ale nie muszą być ani ludzkie, ani moralne, nie muszą podzielać naszego, mogą tylko przylecieć po to, żeby wszystkich zabić. I nie byłoby w tym nic niemoralnego, ponieważ ludzie robią to samo. Jedyną cechą życia, jedynym celem życia jest przeżyć. I wszystkie te nasze miłostki, te wszystkie wyższe uczucia są tylko zawualowaną, pewną wyższą formą dostosowania się do społeczeństwa, dostosowania się do otaczających warunków, aby przeżyć. Oczywiste jest to, że w dzisiejszym społeczeństwie osoba agresywna, zwierzęca nie przeżyłaby długo, zostałaby zamknięta albo zabita. Dlatego rozwinęliśmy te pewne formy, ale i tak nie zmienia to faktu, że wszystkie one są tylko po to, żeby przeżyć, żeby spotkać swoją ukochaną, żeby rozkochać ją w sobie, żeby prokreować, żeby przeżyć swój gatunek, swoją małą rodzinę, swoją małą osobę. No ale cóż, tak czasami jest. Piktogramy na zbożu. Pozdrawiam.